Dzień dobry Państwu, Telerealny Teleranek się kłania. Dziś trzynastego czerwca, najnowsze wiadomości z piątego czerwca. Ministerstwo Zdrowia zaostrzy kary za uchylanie się od szczepień. Będą wprowadzane mandaty zamiast postępowania egzekucyjnego. Dlaczego? Gdyż chcą w ten sposób wprowadzić elektroniczną kartę szczepień i mandatami karać rodziców uchylających się od obowiązku szczepień, czyli od obowiązku szczepienia swoich własnych dzieci. Zapowiedział Dariusz Poznański, dyrektor Departamentu Zdrowia w Ministerstwie Zdrowia, proszę Państwa. Dyskutowano o tym piątego czerwca w Senacie. Eksperci, parlamentarzyści, przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia patrzą, jak tu was załatwić. Przede wszystkim wprowadzić obowiązek chcą elektronicznej karty szczepień, która, jak twierdzą, w tej chwili jest tylko fakultatywna i występuje w formie papierowej, co im wprowadzi lepsze monitorowanie poziomu zaszczepienia u dzieci i młodzieży. Wprowadzona będzie formuła mandatowa, tak jak mówię, będą wprowadzone mandaty dla rodziców. Jeżeli nie będziesz miał y, czym zapłacić, to przyjdzie komornik, zabierze ci twój dom, mieszkanie, samochód. Jeżeli nie będziesz miał tego, to po prostu pójdziesz siedzieć, a twoje dzieci pójdą do domu dziecka, gdzie tam już wprowadzą każdą formułę, jaką będą chcieli i nikt się od żadnych szczepień nie będzie uchylał, tak jak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku sześć tysięcy trzysta osób uchyliło się od szczepień. Sanepid wystawił trzy tysiące sto pięćdziesiąt postanowień. Brawo! Niestety yy, przygotowują się również do tego, żeby karać, proszę Państwa, też i dorosłych, i ma być rozszerzenie programu szczepień o osoby dorosłe, tak zwaną popularyzację szczepień wśród obywateli i uproszczenie ścieżki pacjenta. Co znaczy o umożliwieniu wykonywania szczepień w dogodnym do niego miejscu, terminie, bezpłatnie i przy żadnych lub też minimalnych wymogach formalnych, wytłumaczył pan doktor Paweł Grzesiowski. Stwierdził nawet, że powinno być stworzony kalendarz szczepień dla dorosłych i nawet o to postulował. Mamy coraz więcej preparatów dla dorosłych. W tej chwili weszły szczepienia przeciwko półpaścowi. Za moment będą szczepionki przeciwko R S W. Dalekosiężna strategia musi powstać, ponieważ są to preparaty o dosyć istotnym ciężarze finansowym. I dzisiaj żadnego emeryta czy rencisty może nie być stać na taki wydatek. A po co mu to? Do czego? Ekspert, proszę Państwa, twierdzi, <clears throat> że żeby dorośli zaczęli się szczepić na masową skalę, muszą się pojawić jasne zasady refundacji adresowanych dla nich preparatów. Czyli znowu będziemy przekupywać tych, którzy nie mają nic do stracenia.
Proszę Państwa, zastanówcie się, bo to są najpierw przyszli, najpierw przyszli po Romów. Nie powiedzieliśmy nic, bo to tylko Romowie. Potem przyszli po Jutków, nie powiedzieliśmy nic, bo to tylko Jutki. A potem przyszli po nas i nikt nie miał co powiedzieć, bo już nie było nikogo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.